Siemanko, w kolejnym pack openingu na moim kanale. Mam 80k, pootwieramy sobie paczuszki za 7,5, więc co? Jest MLS, totwy są, ale średnio mnie to interesuje. Ale może coś wpadnie. Pootwieramy, jak będzie równe 00 sekund. Zobaczymy, czy może coś w ten sposób wpadnie. Taki nowy sposób jakiś. Staram się wymyślać, a ten sposób akurat został mi podsunięty. I postanowiłem, że go wypróbuję. I otwieramy. Begović. Bramka Stoke City. Adrian. Helton, który pójdzie na listę transferową. Aha. Coś się zbagowało. I Sanito. A, bo to jest strojem i informacje, modyfikacje raczej. Wymulił. No dobrze. Kolejna paczuszka za 7,5k. Otwórzmy ją za chwilę. Jak będzie te kilka sekund. Nie wiem, czy czekać, czy nie. No, 3, 2, 1. Otwieramy. I Duricic. Perotti, Sissoko. Kontrakty. Jakieś modyfikacje i trenerzy, który nie ma miejsca na liście transferowej. A duplikaty sprzedamy oczywiście. Duplikaty sprzedamy, bo na co nam to? Dobra, otworzymy kolejną szybciutko paczuszkę, nie będziemy już czekać. Jest Dante! Oraz Steven Gerrard, którego mam Totsa, więc zostanie sprzedany. I Zoe Cuenca też zostanie sprzedany prawdopodobnie. Dan Petrescu. Chyba były trener Wisły Kraków. Kiedyś. Nie pamiętam teraz, czy to był Wisły Kraków. No. A. No dobra, ale to byś mógł... No dobra, nie to nie. Nie będę się rozdrabniał.
Kolejna paczuszka. Otwieramy. Jest Marouane Fellaini. De Sciglio i Vossen. To się na pewno nada do Ligi Belgijskiej, którą tworzę i jeszcze nie stworzyłem. Okej. No niestety. Sprzedaj. Okej. Kolejna paczka. Kolejna paczka. Ja. Dupa Jasia. Nawet żadnych złotych, żadnych pozłacanych kart. Schaffer, Ustari i Fire. A co mamy dalej? A dalej mamy Helping Peru. No dobra. Sprzedamy. I kolejna paczuszka. Kolejna paczuszka i jedziemy z tym koksiorem. I mamy Danilo. Xandao, Lecomte. I same szajs. Jeśli do klubu. Mogliby zdjąć ten limit. No nie, jest przydatna. A dupa Jasia z tego wynika. Dobra, kolejna paczka. Dawać. Ebert, Gonzalo, Marc Bartra. No i duplikat. Wyślij do klubu. I sprzedajemy. Więc będzie kolejna paczka, kolejna paczka i dawaj, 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 coś tam. Strootman, Jabber, Papadopoulos. No i to wszystko. To wszystko coś ciekawszych. Sprzedaj. Okej. I lecimy kolejną paczuszkę. Jest Mexes, Lamela, Debuchy, Bulut, Riesing, Müller. Tutaj trochę tych piłkarzy już posypało się, ale to nie jest nic specjalnego. No i co? I dwie paczuszki nam zostaną do końca. Do końca dwie paczuszki złote. Tak. Otworzymy o równej sekundzie teraz. I mamy Piszczka! Łukasz Piszczek! Jedyny jakiś pozytyw. I 2K dodatkowe. Jedyny pozytyw tego odcinka to Łukasz Piszczek. No i kolejny Cuenca.
Który od razu zostanie sprzedany. Okej, no i co? No i kolejna. Może poczekamy te 30 sekund, bo wtedy czekaliśmy i co? I wpadł piszczek. Poczekajmy 30 sekund, może coś specjalnego. Akurat może to jest metoda na to wszystko, lek na to całe pack openingowanie. Zobaczymy, zobaczymy. 5, 4, 3, 2, 1. Otwieram. I mamy Mkhitarjana. I jakiś srebrny. Oraz tutaj do sprzedania. No i tak, mamy 3340. Możemy otworzyć złotą? Nie możemy. Ale możemy otworzyć srebrną. Okej, to otwieramy srebrną. Co tam będzie? Jakiś 6 pewnie, ale... Phrase, fry, dyszta. No i... No. I sprzedaj. To na tyle z tego. I na koniec brązowa. Do równego rachunku. Co tam? Mielczarz. Kleindienst. Argyriu. Z Glasgow. The Rock. To Ligi Belgijskiej. Akurat. Patrzcie. Akurat z Zulte Waregem. Rywal do niedawna Zawiszy. Ale Zulte już daleko nie zajdzie, bo Soligorski ich wyeliminował. No i to by było na tyle. Jeśli podobało, komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne materiały. Ja się z wami żegnam. Na razie. Hej!